Celem konkursu Piękna Wieś jest promowanie zadbanych i dobrze urządzonych gospodarstw. Konkurs pod pieczą Starostwa Powiatowego i Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Wejherowie odbywa się co roku, jednak w tej edycji modyfikacji uległ regulamin.
Do tej pory mieliśmy dwie kategorie zagród, zagród rolniczych i nierolniczych. W tym roku pozostawiono tylko zagrody, e, po prostu zagrody, a w domyśle zagrody rolnicze, bo wiadomo, że zagrody nierolnicze e, to są zwykle e, posesje zadbane przez osoby, które sprowadziły się na wieś, mają wystarczające środki, żeby zatrudnić osobę, która będzie zajmować się pielęgnacją, a nam, organizatorom, zależało na tym, żeby promować przede wszystkim osoby, które same pielęgnują ogródek, same urządzają małą tą architekturę ogrodową i sami wkładają w to serce i, i częstokroć też skromne środki, żeby efekt był bardzo dobry.
Zwiększono także o pięćdziesiąt procent pulę nagród w porównaniu z rokiem ubiegłym. Co roku zwiększa się również ilość uczestników.
Przebieg konkursu jest taki, że najpierw są eliminacje gminne i tam może, że tak powiem, być największy wzrost zauważalny. Jest duża rotacja, coraz więcej różnych osób się angażuje, chociaż są takie, które, tak jak na przykład państwo Potrykus, które, którzy w ubiegłym roku również na etapie powiatowym zostali dostrzeżeni i w, w, również w tym roku mieliśmy okazję ich gościć. Zresztą państwo Potrykus prowadzą taką działalność agroturystyczną ze szczególnym uwzględnieniem kultury kaszubskiej.
Element kaszubski był dodatkowym atutem, jaki uwzględniała komisja konkursowa.
To jest jeszcze wciąż mało popularne. Zauważmy, że jeżeli chodzi o język, to już się bardzo dużo dokonało i, i bardzo dużo, zwłaszcza też dzięki Wam, dzięki mediom się dzieje, ale jeżeli chodzi na przykład o architekturę, to wciąż promujemy na przykład, i to na przykład widać bardzo dobrze w konstrukcji domów, promujemy na przykład góralskie rozwiązania na Kaszubach, a w nasze, czy chociażby te rozwiązania szachulcowe, to, to co w krainie w, w kratę możemy obserwować, od tego jakoś, czy, czy strzecha. Pokażmy, ile jest domów krytych strzechą. Ja wiem, że to jest o wiele droższe. Jest ich naprawdę niewiele.
Konkurs ma zatem promować kaszubszczyznę poprzez estetykę gospodarstw. W kategorii zagroda zwyciężyła pani Halina Dzienisz z Kętrzyna, natomiast w kategorii najładniejsza wieś zwyciężyła miejscowość Łebno w gminie Szemud.